Witamy Państwa we WłodawskiejTV. Co tydzień będziemy Państwu komentować najważniejsze wydarzenia, które się ukazują w naszej prasie lokalnej. Komentować dla Państwa będzie Łukasz Zdolski.
I Tomasz Korzeniewski. Roboty nie będziemy mieli za dużo, bo mamy dwie gazety. Są ładnie kolorowane, więc jak ktoś nie umie czytać, to my mu przeczytamy. Zawsze można jeszcze obrazki pooglądać. Proszę Państwa, kwiatków w naszych gazetach nie brakuje, dlatego my chętnie się do nich odnosić będziemy. A co dzisiaj? Co dzisiaj, Tomaszu?
To ja myślę, że może zaczniesz Ty, Łukaszu, bo to ważne wydarzenia, które w tej chwili były, które są w tej chwili na ustach wszystkich naszych mieszkańców. Czyli myślę, że może zaczniemy od tego, co się będzie działo w naszym mieście, jeżeli chodzi o inwestycje.
Na pierwszej stronie Nowego Tygodnia możemy wyczytać: Korolowska i Tysiąclecia doczekają się remontu. Po wielu latach główne ulice Włodawy, Korolowska i Tysiąclecia doczekają się wreszcie remontu. Ponad 500 tysięcy złotych na wkład własny zabezpieczyło miasto. Drugie tyle dołoży powiat, bo są to drogi powiatowe, zaś ponad 1 milion z budżetu państwa. Samorządy wyremontują tę ulicę jeszcze w tym roku. Proszę Państwa, no to na pewno bardzo dobra wiadomość, prawda, Tomasz?
No tak, oczywiście, będą nareszcie mogli mieszkańcy powiedzieć, że coś się w naszym mieście dzieje. Jest to bardzo ważne, tym bardziej, że to są dwie ulice takie reprezentacyjne, tak? Każdy z turystów, który wjeżdża tutaj do nas, musi przejechać tymi dwoma ulicami, żeby dostać się do naszego centrum.
O ile nie zatrzyma się tylko przy Tesco czy Biedronce, czy Lidlu, bo wtedy nawet nie wjeżdża, <laughs> prawda?
Tak, ale zawsze może zawrócić i pojechać do Okuninki nad nasze Jezioro Białe.
No, jasne. Chyba warte jest tutaj podkreślenia współpraca, prawda? Bo jest to droga powiatowa.
Tak, tutaj zasługuje na podkreślenie współpraca pomiędzy miastem a powiatem, czego tutaj adekwatnym przykładem będą te dwie ulice.
Świetnie. A tak, żeby troszeczkę odejść od tego w obu prasach, bo mówimy tutaj o Nowym Tygodniu, o naszym tygodniku lokalnym i o Supertygodniu Włodawskim. Możemy wyczytać bardzo fajne nagłówki. W Nowym Tygodniu jest troszeczkę mniejszy. Stop! To oszuści! Oszuści i wyłudzacze mają nową metodę. Przez rzekomą awarię terminala i testowe doładowania ze sklepowej kasy zniknęło 1200 zł. Tak podaje nam Nowy Tydzień. Zaś Super Tydzień też napisał o tym, zdaje się, na pierwszej stronie, prawda?
Właśnie jakoś tak nie mogę tego dojrzeć, ale mam...
No jak jest, czyścił.
Jest! Czyścił konto przez terminal. Uwaga na oszustów, mają nowy sposób na wyłudzenie kasy.
I może nad tym się chwilę pochylmy, bo to bardzo ciekawe jest.
Proszę Państwa, sposoby były różne na wyłudzanie pieniędzy. To było na tak zwanego wnuczka, na policjanta. Ludzie idą z biegiem czasu. Proszę Państwa, teraz na niesprawny terminal. Jeszcze trochę i będzie dzwonił do nas operator Playa. Czy przypadkiem nie chcemy się połączyć przez Białoruś, nie wiem, z rodziną z Bydgoszczy. Nie?
No, lepsze to niż promocja w Biedronce, drodzy Państwo, kiedy może zadzwonić pracownica Biedronki i powiedzieć, że mamy zarezerwowaną już kolejkę za 150 zł.
<laughs>
Są nowe promocje oczywiście, które będą w naszych dyskontach. Drodzy Państwo, tak, tym razem ofiarą okrętaczy padła 50-letnia mieszkanka gminy Włodawa. W wyniku testowych doładowań straciła 1200 zł. Proszę Państwa, przestrzegamy zdecydowanie przed takimi telefonami i jakimikolwiek ofertami, które będą nas no cóż, nobilitowały do tego, tak, <laughs> żebyśmy jednak wysłali tego SMS-a lub odpowiedzieli na telefon.
Swoją drogą ja bym artykuł może nazwał troszeczkę inaczej. Do 4 razy sztuka. <laughs> Bo wszystkie 4 wyłudzenia były jak gdyby po sobie, tak?
Do jednej osoby.
I przy jednej osobie. Dopiero za 5. razem kobieta pomyślała, może coś jednak jest nie tak. Może zadzwonić do firmy i sprawdzić, czy rzeczywiście ja robię te próbne doładowania. Także tutaj proponujemy być bardziej nieco uważnymi na to, jakie próbne doładowania się wykonuje, ale od razu zaciekawił mnie artykuł, w zasadzie wzmianka. Pomodliły się i okradły. Czyli tutaj mamy przykład pójścia z czasem, użycia terminala, próbnych wydruków, a tutaj stara szkoła. Pomodliły się i okradły. Ja może przeczytam kawałek. Gmina Włodawa. 84-letnia mieszkanka jednej z podwłodawskich miejscowości padła ofiarą oszustek, które weszły do jej mieszkania pod pretekstem przeprowadzenia modłów. W efekcie straciła 1500 złotych. Czyli widzicie, stara szkoła to jednak większe zyski dla oszustów, prawda? W czwartek około godziny 12 włodawscy policjanci zostali poinformowani o kradzieży, do której doszło w jednej z miejscowości w gminie Włodawa. Jak ustalili mundurowi, dwie kobiety weszły do domu starszej pani pod pretekstem przeprowadzenia modłów. W trakcie wykonywania rytuału jedna z nich, wykorzystując...
No właśnie, nie wiem, czy Państwo widzieliście, ale w tej chwili właśnie Łukasz wykonał jeden z rytuałów.
Czyli co, 1500 powinno zniknąć.
Czyli 1500 w tej chwili powinno zniknąć.
No, w każdym razie w trakcie wykonywania rytuału jedna z nich, wykorzystując nieuwagę gospodyni, ukradła jej 1500 złotych. Opowiada Elwira Tadeniewicz, rzecznik włodawskiej policji. No, proszę Państwa, jak widać, szkoły są dwie. Jest stara szkoła.
I nie był to tydzień kultury chrześcijańskiej, drodzy Państwo. To jest też bardzo istotne.
No nie był. A niby mamy Wielki Post, proszę Państwa, także jak już ktoś miałby próbować robić, to jednak nie mieszajmy w to kościoła.
Przestrzegamy. Ale przestrzegamy również przed oszustami.
Przestrzegamy.
Co mamy jeszcze ciekawego w gazecie?
To co mamy jeszcze? Bo jakoś tak u Łukasza to jest tak zgrabniej wszystko umiejscowione. Tutaj u mnie w Super Tygodniu powiemy w tej chwili, drodzy Państwo, może o wschodach powiatu włodawskiego,
O, tak.
którą inicjatywę podjął nasz starosta, pan Andrzej Romańczuk. W artykule Powiat wyróżni za promocję. 21 kwietnia odbędzie się gala, podczas której po raz pierwszy w historii wręczone zostaną honorowe tytuły Wschody Powiatu Włodawskiego. Otrzymają je osoby, instytucje oraz firmy, które w ubiegłym roku wniosły największy wkład w promocję i rozwój powiatu. Kandydatury w poszczególnych kategoriach można składać do 8 kwietnia. I tutaj o czym mówi nasz starosta Andrzej Romańczuk. Inicjując tą akcję, mamy przede wszystkim na uwadze tych, którym powiat włodawski zawdzięcza bardzo wiele. Tych, którzy promują naszą nadbużańską ziemię i nie chodzi tutaj o wysokość obrotów firm czy nazwiska osób, które są już w szerokim obiegu, ale o tych, którzy swoją ciężką pracą z dala od kamer, stron gazet czy telewizji przyczynili się do promocji naszego regionu. Chcemy ich tym razem wyróżnić tą prestiżową nagrodą, którą są Wschody Powiatu Włodawskiego. Proszę Państwa, jest to oczywiście, jak już wcześniej wspomniałem, bardzo szczytny cel i myślę, że wszyscy ci, którzy zostaną wyróżnieni, będą mogli szczycić się akurat tym tytułem.
Ja ciekaw jestem co do samej formuły, bo jest to pierwszy raz, ma zostać osoba indywidualna, tak? Doceniona instytucja i firma. Tak naprawdę poprzez co będzie cenzusem? No bo skoro mamy mówić o osobach, które w żaden sposób, no nie wiem czy w żaden sposób, ale jest napisane o tym, że nie były medialnie pokazywane i tak dalej, no to ciężko później będzie taki, a nie inny wybór jak gdyby udowodnić. Dlaczego akurat tak? No, zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekaw, jak ta gala wyjdzie. Bardzo ciekaw jestem wyników, kto zostanie odznaczony przez kapitułę. Podobno wybory mają być tajne i będą dopiero 21. Także no super, świetna inicjatywa, bo trzeba też takie osoby.
Będziemy czekali oczywiście na wyniki. Nie bardzo dobrze, proszę Państwa, że coś się dzieje. To jest też bardzo istotne, jeżeli chodzi o działalność wszystkich samorządów. A propos samorządów, to tutaj również nowy tydzień. Ja może teraz przełożę gazetkę.
A proszę bardzo, to się...
Nowy tydzień mówi nam o samorządowcach w gorączce. Proszę Państwa, nie wiadomo jeszcze kiedy i jak, ale już szykują się nasi samorządowcy na wybory.
Termin wyborów planowane przez PiS zmiany w ordynacji wyborczej spędzają sen z powiek samorządowcom w całym kraju. I to nie chodzi tylko o nasze lokalne tutaj podwórko. Jeśli proponowany przez obóz rządzący zakaz pełnienia funkcji wójta, burmistrza i prezydenta przez więcej niż dwie kadencje ostatnie wejdzie w życie, w powiecie włodawskim o reelekcję nie będzie mógł się ubiegać niemal żaden z obecnych włodarzy. Jest to, proszę Państwa, taki może mały straszak. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że jeszcze są to takie propozycje w powijakach, ale musimy do wszystkiego, proszę Państwa, podchodzić z, no nie sceptycznie, ale no musimy do tego się w jakiś sposób pochylić nad tym ważnym problemem.
No, na pewno każdy się zastanawia, co będzie w momencie, kiedy takie wybory naprawdę na jesieni by były. Przede wszystkim jak układ sił się rozłoży, a poza tym któryś z samorządowców, ja akurat nie znam samorządowców dookoła, znam tych naszych włodawskich, co niektórych. <laughs> Nie wiem, kto zostanie. Wiem, że nasz burmistrz mógłby się starać pewnie o reelekcję. Na pewno tak, wójt Sawicki to już
Gmina Włodawa już nie, Tadeusz Sawicki. Myślę, że gmina Hanna również nie, pani wójt Grażyna Kowalik. Pan nie, to jest Hanna.
Wyryki.
Gmina Hańsk, pan Marek Kopieniak również nie. Wyryki, czyli już tak, już pan obecny wójt Andrzej Ćwirta już również nie mógłby startować.
No właśnie, w Wyrykach.
Oczywiście, drodzy Państwo, my w tej chwili tylko teoretyzujemy, tak? I nie będziemy tak daleko wybiegać w przyszłość. Mamy nadzieję, że każdy z włodarzy, który dobrze sprawował tą władzę, powinien ją dalej sprawować. Oczywiście, jeżeli będzie taka wola, wola społeczeństwa.
Gazeta, zdaje się, Nowy Tydzień typował dwóch liderów do najbliższego nam tematu, czyli tematu burmistrza Włodawy, tak, czyli miasta.
Miasta.
Kogo tutaj przedstawia jako
No, wymienieni są dwaj oczywiście rywale w walce przyszłej o fotel burmistrza, czyli pan obecnie nam panujący <laughs> burmistrz Włodawy Wiesław Muszyński i Mariusz Zańko.
panujący,
Jest to radny powiatowy PiS.
czyli lewica kontra prawica, tak?
Lewica kontra prawica, chociaż tutaj bym polemizował, ale drodzy Państwo, ci dwaj kandydaci mają największe szanse na startowanie w następnych wyborach samorządowych. Także odkładamy tych naszych gorączkowych samorządowców, Łukaszu. A jeszcze jedno, drodzy Państwo, przed kilkoma tygodniami ukazał się bardzo ważny temat również dla naszego miasta, czyli przejście graniczne. Tutaj również w nowym tygodniu redaktor opisuje, że 25 marca o godzinie 14 w Urzędzie Miejskim we Włodawie odbędzie się spotkanie poświęcone budowie przejścia granicznego w mieście. Inicjatywę taką podjął już wcześniej pan Adam Peruta, który temat nagłośnił, a nagłośnił to w taki sposób, że te wieści dotarły również do naszych parlamentarzystów.
Peruta. Po prostu napisał maila do wszystkich parlamentarzystów, zachęcił ich do pochylenia się ponownie nad tym problemem. Fajnie, chwała mu za to, bo nagle okazało się, że wiele osób za tym chodzi, wiele osób za tym, pomimo tego, że o tym, broń Boże, nie słychać, wiele osób się tym tematem zajmuje i w gazetach możemy się już doczytać. Ja czytałem w jakiejś, czy w Dzienniku Wschodnim, czy gdzieś, że pani radna Mazurek, tak? Przepraszam, pani posłanka Beata Mazurek, tak?
Tak, tak.
Chodziła już za tym bardzo dawno. Oczywiście ruszył też do boju włodawski PiS, który też szybko zorganizował własne spotkanie z własnymi samorządowcami. Nie wiem, dlaczego nie udało się w jednym terminie tego zrobić. No, pewnie powody osobiste posłów. No, ciężko jest zebrać. Mam nadzieję, że to tylko taki.
Nie nam tutaj oceniać, prawda?
Mam nadzieję, że to tylko taki był powód. No i ważne jest, żeby się udało. Czy to się przyczyni do tego, czy PiS, czy pani posłanka z PiSu, czy pan Adam, no dla niego to ukłony wielkie za to, że po prostu pochylił się i ruszył innych do tego, żeby również się nad tym problemem pochylili, no bo rzeczywiście, no, można przeczytać, że sposobem naruszenie jest przejście kolejowe we Włodawie. No, myślę, że ma to jakiś...
Nie no, przejściu kolejowym to się mówi właśnie w Orchówku.
W Orchówku, tak, no o stacji Woda, tak mi chodzi.
Tak, tak, bardziej Orchówek, tak, tak, tak.
No, ma to jakiś sens, ja się na tym nie znam i nie wiem tak naprawdę, ktoś pewnie powinien, kto się na tym zna po prostu, rozważyć, co dla Włodawy będzie najkorzystniejsze, no bo jest to fakt, przejście graniczne może nam tylko pomóc, także trzeba pielęgnować tą sprawę, tak.
Tak, ale to, tak, tak. To jeżeli chodzi o rozwój lokalny, to zdecydowanie to przejście nam w jakiś sposób pomoże. Pomoże w każdym razie na pewno rozwojowi naszego tutaj regionu.
Coś ciekawego jeszcze mamy w prasie?
No właśnie tak chciałbym powiedzieć o pechowych urodzinach.
O pechowych urodzinach? <laughs> Pechowe urodziny, to już całkiem. Więcej takich rzeczy i wtedy będziemy mogli się tylko pośmiać. Poszukiwany wpadł podczas przypadkowego legitymowania. Pechowe urodziny. Tomasz, a u ciebie jak to jest napisane?
No ujęłam, że wysłany do podejrzanego jegomościa patrol. Na miejscu nie zastał go, ale został w tym momencie zatrzymany, poszukiwany do odbycia kary 34-latek, który akurat tego dnia świętował swoje urodziny. Drodzy Państwo, przepiękny prezent urodzinowy. Na pewno będzie te urodziny ten osobnik bardzo długo pamiętał.
Być może nawet dostał jakiś prezent od policjantów. <laughs> Dobrze, moi drodzy, myślę, że to tyle z takich.
No, myślę, że to nie są oficjalne.
Mam nadzieję, że formuła nasza czytania prasy to jest taka nasze narodowe czytanie. Cała Polska czyta dzieciom. Była taka akcja, a tutaj będzie nas dwóch czyta wszystkim. Także mam nadzieję, że będziecie z nami we Włodawskiej TV przeglądać. Co tydzień w poniedziałek będziemy się z Tomaszem starać
Przekazać Państwu jak najwięcej informacji, które nie dotarły do Państwa drogą właśnie.
przekazać, tak, skomentować. A może będziemy zapraszać jakichś gości? Zobaczymy jeszcze. Dziękujemy wszystkich za uwagę.
Dziękuję również. Łukasz Zdolski.
Tomasz Korzeniewski.
Dziękuję bardzo. Łukaszu, chyba jeszcze o czymś zapomnieliśmy, bardzo istotnym.
No bo to takie nasze początki, to jeszcze będziemy.
Pierwsze nasze spotkanie.
Jak to się mówi? Pierwsze śliwki, robaczywki. Słuchajcie, żeby być na bieżąco z naszymi informacjami, polubcie nas koniecznie, nasz profil, nie nasz, tylko profil Włodawskiej TV. Www, Facebook, łamane przez Włodawska TV pisane ciągiem. Oczywiście już niedługo będzie nasza strona internetowa www.wlodawska.tv. Także zapraszamy wszystkich do polubiania, oglądania, komentowania. Także to tyle z naszej strony. Teraz pora na cięgi od Was. <laughs> Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.